Zabieramy Was dzisiaj na zakupy do naszego ulubionego sklepu, czyli Selgros.
Pokażemy wszystko, co jemy, jak jemy, jakie to są produkty pełnowartościowe, niepełnowartościowe.
Paragon również.
Let's go!
Kuba, jaki jest pierwszy dział, na który idziemy?
Na chrupki. Kawy nie mamy chyba. Te coffee?
Costa Coffee to nasza ulubiona kawka. Zdecydowanie możemy wziąć. To jest dosłownie najlepszy dział w całym Selgrosie.
W ogóle fajny tip, jeżeli chodzi o ananasa. Można dowiedzieć się, czy jest świeży, wyciągając to i w ten sposób wiem, że będzie zdatny do jedzenia. Dokładnie.
Do każdego śniadania dbamy o to, żeby były dobrej jakości źródła tłuszczy. I tutaj właśnie mamy awokado, naprawdę w Selgrosie są wybitne. W tym sezonie...
Ja wszystkie zawsze macam.
Tropikalnie. Bierzemy kiwi czerwone.
To dwa.
Na ten moment tak się prezentuje nasz koszyk. Są tutaj nasze klasyczne owoce, czyli jabłka, banany. Zawsze bierzemy również ym, o pomarańczki, które zaraz Kuba przyniesie, winogronka. No, takie bym powiedziała klasyczki, lecz naprawdę wartościowe produkty.
Okej.
W książce o glukozie czytałam ostatnio, że zjedzenie warzyw przed posiłkiem jako pierwszej rzeczy obniża poziom insuliny we krwi. Dlatego taki tip dla Was, żebyście sobie do każdego posiłku zrobili sałatkę po prostu jakąś zieloną.
Mhm.
Nie wiem, może to być rukola, pomidorki, ogórek. Coś, co spowoduje, że ten poziom glukozy będzie się Wam obniżał we krwi. Ej, Osobiście na razie ciężko jest mi wdrożyć to, żeby jako pierwsze jeść warzywa, mm, ale z drugiej strony, jako ostatnie powinniście jeść owoce. Czyli załóżmy do posiłku my wytrawnego dodajemy sobie nawet do śniadania czy do obiadu, załóżmy pomarańczę i również ją się powinno zjeść na końcu, więc warzywa jedzcie na początku, a owoce jedzcie na końcu jako deser. To jest również najlepszy dział w całym Selgrosie. Jak widać, wszystko jest bardzo świeże. Tak, poproszę tego tuńczyka.
Ja bym wziął łososia, bo jest na promce.
No promocja to trzeba zawsze.
Na, promo- na promocji jest ze skórą, czy to... Może być, jest fajne, no.
Kubuś, powiedz, czemu łosoś jest dobrym źródłem białka i tłuszczy?
E, Przede wszystkim ma omega-3, które są bardzo przeciwzapalne i w ogóle tłuszcze pomagają z gospodarką hormonalną. Także czy u facetów z testosteronem, czy u kobiet z estrogenami, to jest bardzo, bardzo dobrej jakości tłuszcz. Patrząc na to, jak bardzo pozytywna jest gospodarka hormonalna i jak dobrze wpływa to na niski poziom tkanki tłuszczowej i wysoki poziom masy mięśniowej, na przykład wysoki poziom testosteronu, to łosoś, to, ło, to łosoś jest regularnie w naszej diecie.
Kolejny nasz ulubiony dział to dział z mięsem. Zawsze bierzemy właśnie większe porcje i sobie dzielimy, mrozimy, nie chce nam się chodzić tak często na zakupy. Osobiście wolę kurczaka niż indyka, więc przeważnie on właśnie u nas jest. Ostatnio były tu opakowania 8-kilogramowe. Tak, to jest właśnie porcja dla mnie i Kuby na tydzień. Dobra, Kuba mówi, że ten kurczak się nie nadaje, więc e, szukamy innego.
Mięsne specjały są naprawdę dobre. 2,5 kilo y, zapasy będzie do zamrożenia.
Jeszcze dwa opakowania, to ja.
Nie, nie no, bez jaj, nie dwa.
Dobra, zostaliśmy przy dwóch opakowaniach mięsa, Kuba wygrał. Ogólnie mamy w zamrażarce jeszcze parę zapasów, więc dzisiaj robimy takie uzupełnienie produktów, które się nam kończą. Obecnie serów spożywamy dość mało, lecz naprawdę są również fajnym źródłem i dodają dużo smaku. Również w książce czytałam, że jogurty greckie wpływają na mniejsze wahania cukru we krwi niż skyr naturalny bez tłuszczu, lecz my i tak bierzemy tego bez tłuszczu, bo dodajemy do kolacji po prostu źródła tłuszczy w formie orzeszku, więc to też jest dobra opcja.
I mi bardziej smakuje ten skyr naturalny.
No mi też.
A jeżeli chodzi o skyry, to jest moja ulubiona kolacja i polecam go zjeść przed snem, ze względu na to, że ma kazeinę. On, to białko rozkłada się troszeczkę dłużej w organizmie, także jako kolacja przed snem.
Tak. Jak widzicie, my wszystko bierzemy w zapasach. Jeśli chodzi o jajka i chleb, to tego nie kupujemy w Selgrosie. Jajka dostajemy od moich rodziców ze wsi. A to Kuba, który zawsze bierze wodę i pije ją w sklepie. Potem musi pamiętać, żeby nie wywalić butelki, by nie było, że kradniemy.
Ach, jestem już spragniony. Trzymaj.
Kiedyś spożywałam w nadmiarze Coca-Coli zero cukru.
Owoce robią robotę, bo od razu ochota na picia zero i picia słodkie jest, jest znacznie mniejsza. Także jabłuszko do obiadu, do śniadanka.
Lepiej jeść owoc w całości niż pić soki wyciskane, ponieważ do jednego soku wyciskanego macie przeważnie załóżmy trzy jabłka, więc od razu poziom węglowodanów jest znacznie wyższy. Są one również po prostu w uproszczonej formie, przez co również powodują szybszy skok glukozy we krwi niż takie całe jabłko. No i jest, ogólnie sok jest mniej sycący. Ja też piłam codziennie soki, teraz raczej po prostu jem owoce.
To jest coś, czego chcesz unikać w sklepach. Także jeżeli chcesz sobie rozwalić gospodarkę hormonalną, to możesz kupić taki produkt.
Żeby nie było, że krytykujemy wszystko, to nie o to chodzi, że w diecie teraz nie możesz jeść żadnych przetworzonych produktów. Po prostu ważne, żeby mieć w tym balans i zawsze pomyśl, jak dany produkt wpływa na Twoje ciało, bo docelowo to, co jemy, tak się czujemy. Jelita są połączone z mózgiem przez nerw błędny, więc to na siebie naprawdę oddziałuje. Jak dobrze, że Kuba robi ze mną zakupy. Okej, cały tutaj tor to są nasze zakupy. Średnio na tydzień nam starczają. Zakupy wyniosły praktycznie 800 zł. Więc dużo łatwiej będzie Wam robić zakupy, gdy będziecie wiedzieć, co chcecie kupić, gdy będziecie mieć swoje sprawdzone produkty. Również mniej wydacie, bo jednak gdy się kupuje zbędne rzeczy, to za to też idą pieniążki.